Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym programie To warto wiedzieć, a dzisiaj taki temat bogacz bogaczowi nierówny. Zainspirowałem się artykułem Rainer'a Zitelmann'a, jak kłamstwa o bogatych szkodzą całemu społeczeństwu. No ale również ten temat no, dawno mnie nurtował. Państwo widzą tutaj z, obok mnie takie, takie dwie, dwie grafiki. Otóż górna przedstawia bogacza dobrego, a dolna przedstawia bogacza złego. Dobry to jest taki, który wymienia to, co wyprodukował, na pieniądze na wolnym rynku. On to oferuje, można tego nie kupić, no ale jeżeli uważamy, że to, to, to jest warte naszego zakupu, to kupujemy. No i ludzie, którzy dostarczają nam takich dobrych, dobrych towarów, na które jest bardzo duże zapotrzebowanie, no to wtedy właśnie stają się bogaci. To mogą być też na przykład wybitni chirurdzy, kardiolodzy, to mogą być no, specjaliści z różnych maści, nawet hydraulicy potrafią być bardzo bogaci, bo skoro potrafią zrobić naprawdę cuda i to niezawodne, no to po prostu jest na nich zapotrzebowanie. Także to jest właśnie ten pierwszy typ ludzi bogatych, którzy dochodzą do swojego bogactwa i to jest właśnie ważne, sposób, w jaki dochodzą do bogactwa, metodami uczciwymi. Natomiast drugi typ to jest typ takiego no, gwałciciela, bym powiedział, taki, który po prostu zabiera pieniądze. No oczywiście tutaj na tym rysunku jest to tak bardzo jaskrawe, on po prostu wyciska krew z, z ludzi, zabiera ich pieniądze. Oczywiście tego typu kradzieże odbywają się też w białych rękawiczkach, w sposób instytucjonalny. Stwarzane jest specjalne prawo, które, nie, które pozwala niektórym ludziom właśnie dokonywać tego typu kradzieży. Także to jest przykład podwójnej definicji, czyli mamy definicję bogacz, no ale nie wiadomo, co to znaczy, który bogacz, tak? Bo to według mnie definicja człowieka bogatego i w ogóle uży- te używanie tego terminu w dyskurs, dyskursie i w, w mediach powinno właśnie sugerować, o jakiego bogacza nam chodzi. No bo przecież ci pierwsi rozwijają nasz świat cywilizacyjnie, tworzą, yy, tworzą nowe rozwiązania. Proszę Państwa, no ktoś wymyślił stenty, które ratują miliony, milionom ludzi yy, życie, łatwą operację, która właśnie usprawnia serce. Ktoś wymyślił protezy, endoprotezy różnej maści. Ktoś wymyśla różne triki na, na robienie operacji, na usuwanie guzów mózgu i tak dalej, i tak dalej. Ci ludzie powinni być dobrze wynagradzani, bo po prostu jest zapotrzebowanie na nich. Ale są też tacy, którzy wykorzystują swoje stanowiska, na przykład polityczne, do tego, żeby się wzbogacić, nic nie oferując w zamian.
Teraz może rozpocznę od, od przeczytania artykułu Rainer'a Zitelmanna, jak kłamstwa o bogatych szkodzą całemu społeczeństwu, a potem jeszcze zastanowimy się nad drugą kwestią tego. E, twierdzenie, że bogaci płacą niewielkie podatki lub nie płacą ich wcale, jest kłamstwem opartym na fałszywych liczbach. W rzeczywistości pięćdziesiąt procent zarabiających w U S A, którzy zarabiają czterdzieści sześć i pół tysiąca dolarów lub mniej rocznie, płaci tylko dwa przecinek trzy procent całkowitego podatku dochodowego, w przeciwieństwie do jednego procenta najbogatszych, którzy zarabiają sześćset osiemdziesiąt dwa tysiące dolarów rocznie lub więcej i płacą czterdzieści pięć przecinek osiem procent podatku dochodowego. Natomiast udział najbogatszych w całkowitym podatku dochodowym znacznie wzrósł w ciągu ostatnich dwóch dekad. W dwa tysiące pierwszym roku jeden procent najlepiej zarabiających płacił jedną trzecią podatku dochodowego. dwadzieścia lat później płacą prawie połowę. To jest ciekawa, e, ciekawa informacja, no bo być może właśnie ten jeden procent stał się po prostu na tyle bogaty, czyli tak jakby to pokazuje, że w Stanach Zjednoczonych mamy też do czynienia z mm, wymieraniem klasy średniej, że po prostu następuje taka oligarchizacja. Podobnie sytuacja wygląda w Niemczech, gdzie pięćdziesiąt procent podatników płaci tylko sześć, około sześć, sześć procent podatku dochodowego. Dla porównania jeden procent najlepiej zarabiających płaci dwadzieścia dwa przecinek osiem procent podatku dochodowego. Pomimo tych liczb wielokrotnie twierdzi się, że bogaci nie płacą sprawiedliwego udziału. Kilka lat temu media szeroko rozpowszechniły twierdzenie sugerujące, że dwudziestu pięciu najbogatszych Amerykanów płaci tylko trzy przecinek cztery podatków. Liczba ta przyciągnęła uwagę całego świata i od tamtej pory jest często cytowana. Jednak kalkulacja stojąca za tym twierdzeniem była bezsensowna, ponieważ opierała się na porównaniu rocznych podatków płaconych przez dwudziestu pięciu najbogatszych Amerykanów ze wzrostem ich majątku szacowanym przez magazyn Forbes w tym samym okresie. Przekaz był jasny. System podatkowy jest niesprawiedliwy. Bogaci płacą znacznie niższe podatki i podlegają innym prawom niż przeciętny obywatel. Ale czy tak jest naprawdę? W rzeczywistości średnia stawka podatkowa płacona przez jeden procent najlepiej zarabiających w Stanach Zjednoczonych jest prawie osiem razy wyższa niż średnia stawka podatkowa płacona przez dolną połowę zarabiających.
Szacowany przez Forbesa wzrost bogactwa wynika głównie ze wzrostu wartości akcji posiadanych przez superbogaczy. Na przykład w przypadku Jeffa Bezosa jego majątek rósł wraz ze wzrostem wartości rynkowej akcji Amazona, podczas gdy wzrost majątku Warrena Buffetta wynika z rosnącej ceny akcji jego firmy Berkshire Hathaway. Twierdzenie, że najbogatsi nie płacą prawie żadnych podatków, opiera się na porównaniu wzrostu bogactwa w dużej mierze napędzanego przez niezrealizowane zyski kapitałowe z podatkami dochodowymi, które są nakładane na rzeczywiste dochody lub zyski. To tak jakby porównać wzrost wartości domu w zeszłym roku z podatkiem dochodowym, który zapłaciłeś. Oczywiście tego typu kalkulacja nie ma większego sensu. Chile jest doskonałym przykładem szkodliwego wpływu propagandy wymierzonej w bogatych, co wykazaliśmy wraz z Axelem Kaiserem w artykule opublikowanym w specjalistycznym czasopiśmie Economic Affairs. W opisie znajdą Państwo link do tego artykułu. Bez wątpienia Chile należy do krajów, w których retoryka przeciwko bogaczom zrujnowała postęp gospodarczy. Chile stało się zdecydowanie odnoszącym największe sukcesy krajem w Ameryce Południowej dzięki reformom gospodarki rynkowej, co spowodowało wysoki wzrost gospodarczy, na którym skorzystali wszyscy. Po roku dwa tysiące czternastym chilijska polityka i gospodarka przybrały populistyczny obrót, który spowolnił wolnorynkowy przebłysk postępu. W latach dwa tysiące czternastym dwudziestym trzecim roczny wzrost P K B wzrósł o jeden przecinek dziewięć procent, co równa się zaledwie sześć dziesiątych procent w przeliczeniu na mieszkańca. Antybiznesowe reformy drugiego rządu Michelle Bachelet dwa tysiące czternasty do dwa tysiące osiemnastego doprowadziły do spadku inwestycji i spowolnienia tworzenia miejsc pracy, podczas gdy płace realne uległy stagnacji. O ile analiza spowolnienia gospodarczego jest jasna, o tyle jego przyczyny są bardziej złożone. Ideologia motywowana chęcią zemsty na bogaczach w Chile. Rząd Chile włożył wiele wysiłku w promowanie przesłania, że bogaci nie płacą sprawiedliwej części podatków. W związku z tym konieczna była reforma podatkowa. Mając obsesję na punkcie zmniejszania nierówności, rząd posunął się nawet do stwierdzenia, że jeden procent najbogatszych powinien płacić za prawie wszystkie nowe dochody podatkowe, co zapewniłoby wyższą jakość i bezpłatną edukację publiczną, lepszą publiczną opiekę zdrowotną i więcej szpitali, lepszy dostęp do kultury, sportu, czystsze środowisko i lepsze emerytury dla emerytów. Innymi słowy, jeśli chodzi o rząd, chciwi bogacze, którzy nie chcieli płacić więcej ze swoich dochodów w podatkach, byli jedynym powodem, dla którego Chilijczycy nie mieli lepszej jakości życia.
Podobną retorykę stosowaną przeciwko bogatym widzieliśmy też ze strony Berniego Sandersa i jemu podobnych w Stanach Zjednoczonych. Reforma podatkowa w Chile była daleka od sukcesu, ponieważ zniszczyła zachęty do inwestowania i przeforsowała narrację antymajątkową, która nie uwzględniała jej wpływu na gospodarkę i ogół społeczeństwa. Reforma podatkowa nie przyniosła również tak dużych dochodów, jakie rząd początkowo planował na ten rok i kolejne. Ekonomiści Gonzalo Sanhueza i Arturo Claro wyjaśniają, że gdyby gospodarka Chile od dwa tysiące trzynastego roku wzrosła realnie o trzy przecinek osiem dziesiątych procent, dochody rządowe z podatków w tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim byłyby o dwadzieścia sześć procent wyższe. Ostatecznie ofiarami propagandy przeciwko bogatym w Chile nie byli przede wszystkim bogaci, ale osoby o średnich i niskich dochodach. Powinno to być cenną lekcją także dla innych narodów. Tekst po raz pierwszy opublikowano w Washington Examiner w dniu dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Rainer Zitelmann jest autorem książek Potęga kapitalizmu i Jak narody uciekają od ubóstwa. Teraz chciałbym zaprosić Państwa do wysłuchania rozdziału trzy dwa z książki Czy wiesz, dlaczego nie wiesz, kto jest prezydentem Szwajcarii, autorstwa Joanny Lampki. Rozdział ten zatytułowany jest Mentalność Szwajcarów. Według mnie on bardzo tutaj pasuje do, tej, do tych naszych rozwa- rozważań o bogactwie i bogatych, no bo Szwajcarzy mają pewnego rodzaju, powiedziałbym, narzucają na siebie, na to swoje bogactwo taką siatkę maskującą. Na pewno nie obnoszą się ostentacyjnie. Także teraz chciałbym, żeby Państwo dla porównania właśnie posłuchali, jak to wygląda w Szwajcarii. E, mentalność Szwajcarów. Szwajcarzy nigdy by nie osiągnęli takiego dobrobytu i poziomu życia, gdyby nie ich charakter narodowy. Trudna historia Szwajcarii, bieda, trudne warunki życiowe, tradycja demokracji bezpośredniej, bycie odpowiedzialnym za samego siebie wraz z protestantyzmem w wielkich ośrodkach miejskich wytworzyły doskonałe warunki do rozwoju specyficznej mentalności Szwajcarów. Mentalność ta jest często źródłem żartów i stereotypów. Typowy Szwajcar, mruknie pod nosem spóźniony południowiec, patrząc na zawsze punktualnego kolegę z Berna, który znacząco puka w zegarek na jego widok. Typowy Szwajcar, kręcą głową obcokrajowcy, patrząc na sąsiada, który wychodzi do pracy o szóstej rano, mimo że pracuje na bardzo wysokim stanowisku. Typowy Szwajcar, nie mogą wyjść ze zdumienia dilerzy samochodów, zdając sobie sprawę z tego, że ich klient mimo pokaźnego konta wybiera samochód praktyczny i wygodny, a nie prestiżowy.
Jaki więc jest ten typowy Szwajcar? Wróćmy do pana Jana Duponta z Poter... Porrentruy, przepraszam. Jan dużo pracuje i jest niezwykle lojalny wobec swojej firmy, ale czas wolny jest dla niego świętością. Weekendy spędza zwykle na łonie natury, ucząc swoje dzieci miłości do gór i przyrody. Jest zdania, że tylko i wyłącznie ciężka praca i oszczędność może być źródłem bogactwa i z wielką nieufnością odnosi się do wszelkich manipulacji finansowych. Łatwe rozwiązania nie znajdują u niego poklasku. Jan oszczędza pieniądze i korzysta z kompleksowego systemu ubezpieczeń w Szwajcarii. Jego samochód jest niezawodny i praktyczny, dobrej marki, ale nie luksusowy. Jan nawet dopłaca do opcji podstawowej po to, by nie mieć żadnych dodatkowych oznaczeń z tyłu samochodu. Nie ma się co chwalić marką czy pojemnością silnika, uważa nasz typowy Szwajcar. Pan Dupont pracuje tylko na... Pani, przepraszam, pani Dupont pracuje tylko na jedną trzecią etatu. Większość czasu bowiem spędza z dziećmi. Jan jest przywiązany do tradycyjnych wartości i w skrytości ducha cieszy się, że jego żona jest w domu, mimo że głośno wyznaje zasadę równości płci. Państwo, typowi Szwajcarzy, mają sprzątaczkę i nianie, które traktują jak rodzinę. Nie wstydzą się zapraszać je na kolacje i urodziny. Jan uważa się za dobrego i odpowiedzialnego człowieka. Nie jest skłonny do ostrych sądów ani gwałtownych zachowań. Zawsze precyzyjny i punktualny, tak jak jego niezawodny szwajcarski zegarek. To dzięki tym cechom jego kraj osiągnął sukces ekonomiczny. Dobrobyt w Szwajcarii nigdy by nie istniał, gdyby nie osiągnął aż takiej skali, gdyby nie podejście Szwajcarów do pracy i pieniędzy. Szwajcarzy dużo pracują i dużo zarabiają, to jest fakt. Jak już pisałam, obywatele Szwajcarii odrzucili w referendum inicjatywę przedłużenia urlopu do sześciu tygodni w roku. Zdecydowaną większością głosów przepadł też populistyczny projekt ustanowienia bezwarunkowego dochodu dla każdego. Szwajcarzy wierzą, że tylko praca może być podstawą bogactwa. W tej postawie ważne jest również to, w jaki sposób Szwajcarzy konsumują owoce swojej pracy. W tym przypadku warto użyć metafory szwajcarskiego pociągu. Gdy po raz pierwszy ojciec odwiedził mnie w Szwajcarii, postanowił przyjechać pociągiem. Mieszkał bowiem w sąsiedniej Austrii. Opowiedział mi potem swoje wrażenia z podróży. Pociąg międzynarodowy Austria-Szwajcaria był naprawdę luksusowy. Zastanawiałem się, w jaki pociąg przyjdzie mi się przesiąść w Szwajcarii. Może taki z fotelami, z funkcją masażu, stewardesami podającymi kawę w złotym serwisie. W końcu to Szwajcarzy, Szwajcaria, najbogatszy kraj na świecie. A tu na stację przyjechał najzwyklejszy skład. Oczywiście czysty, wygodny i praktyczny, ale nic wyjątkowego. Podejrzewam, że wielu turystów może mieć podobne wrażenia po pobycie w Szwajcarii.
Proszę pamiętać, Szwajcarzy cenią bardziej funkcjonalność niż prestiż. Tak jak ten pociąg, są punktualni i pragmatyczni. Wolą pieniądze zaoszczędzić niż wydać na luksusy. W dodatku ta ich słynna dyskrecja. Ostentacyjne szastanie pieniędzmi i chwalenie się majątkiem, ekskluzywnymi markami czy wysokim statusem społecznym wzbudza tylko poczucie niesmaku i w Szwajcarii charakteryzuje w zasadzie tylko obcokrajowców. Anegdotyczna stała się już historia szwajcarskiego milionera i bankiera Hansa Bara, który zwykł wymieniać samochody na identyczne, tylko nowsze, żeby się nie wywyższać pośród swoich sąsiadów. Niewątpliwie w Szwajcarii mieszka wielu bogaczy, ale Szwajcarzy to naród oparty przede wszystkim na klasie średniej. Jeśli chodzi o rozkład bogactwa, to jest to jeden z najbardziej egalitarnych narodów na świecie. Owszem, to tu znajduje się jedno z największych skupisk milionerów. Jednak historycznie Szwajcaria miała mniej tradycji feudalnych niż jej sąsiedzi. Ekstrema po obydwu stronach osi bogactwa są raczej rzadkie i dobrze ukryte. Mimo swojego dobrobytu to jest raj dla pracowitych i ambitnych, a niekoniecznie bogatych z domu. Także no, myślę, że to jest materiał do przemyślenia. Taką główną, głównym przesłaniem, który chciałbym, żeby pozostał w Państwa umysłach, jest właśnie to, że są różni bogacze, że w sumie to powinno się rozdzielać, te, to, to słowo powinno mieć co najmniej dwa definiendum, czyli dwie nazwy. Bogacz, który dorobił się właśnie metodami uczciwymi i bogacz, który się dorobił metodami nieuczciwymi. Poza tym wydaje mi się, że też ludzie bogaci powinni raczej nie być ostentacyjni w prezentacji swojego bogactwa, bo jest to pożywka dla różnego rodzaju populistów i mediów. Oni lubią, oni lubią takie głupoty pisać, to co wykazał Rainer Zitelmann. Piszą e, no, na zasadzie rozrzucania konfetti, to o czym pisała pani, mówiła pani Julia Wójcik, że z propagandą jest tak, że łatwo rozrzucić, ale trudno to pozbierać. Także po prostu media stosują chwytliwe, e, chwytliwe kłamstwa, które rozpalają naszą wyobraźnię, że bogaci są źli, no i w związku z tym dostaje się, my wszyscy postrzegamy tych bogatych jako tych złych, tych wyciskających krew z ludzi, no a obrywają ci, którzy są naprawdę uczciwymi ludźmi, którzy rozwijają naszą cywilizację, dokonują rozwoju technicznego, technologicznego i po prostu tym samym wzbogacają nas wszystkich. Także tutaj należałoby to bardzo rozgraniczyć. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam na kolejne.